Oglądacie Poranek Inwestora w telewizji Biznes24. Mam nadzieję, że oglądacie na telewizorach podpiętych do kablówek, ale także na platformie YouTube, gdzie możemy wejść ze sobą w kontakt dzięki czatowi. Dzisiaj naszymi znakomitymi gośćmi i przewodnikami po rynku są Piotr Kuczyński, Xelion i Ryszard Miodoński, Insignis TFI. Zanim o cokolwiek zapytam, pokażemy wykres kontraktu na WIG20, który pokazuje nam minus 0,03.
Dzień dobry.
No więc można by się spodziewać, panie Piotrze, że będzie dzisiaj jednak od początku minus. Pytanie, czy cały dzień, panie Ryszardzie? Minus.
Znaczy, <laughs> ciężko to nazwać minusem. <laughs> Jesteśmy w okolicach zera. To jest ruch, który jest w ogóle nieistotny.
Ale już jest minus 0,07.
<laughs> Tak, no to faktycznie, to teraz już się zmieniła sytuacja. Aczkolwiek wydaje się, że nastroje są na razie optymistyczne. Widać nowe szczyty na indeksie S&P 500, widać nowe szczyty na indeksach Emerging Markets, spowodowane między innymi też pewnie relatywną słabością amerykańskiego dolara i też dobre zachowanie banków europejskich, które mają potencjał, żeby pociągnąć nasze banki. Tak więc wydaje się, że na razie jest dość optymistycznie, jest szansa na wyjście na plusy i proszę, właśnie wyszliśmy na plus.
No właśnie. Mówisz i masz. W Biznes24 widać to od razu. Powiem teraz coś bardzo ryzykownego, ale przecież szczytowanie nie może trwać w nieskończoność, panie Piotrze.
No nie może trwać nieskończoność, ale szczytowanie na WIG20 to było 3020 punktów, jeżeli dobrze pamiętam. W związku z tym mamy jeszcze 60 punktów, jeszcze kawał drogi.
Na WIG20 tak, ale w Stanach, ponieważ te Stany nam się zawsze tutaj, że tak powiem, jakby to powiedzieć.
No to ja zacząłem mówić wtedy, kiedy żeśmy musieli przerwać, że wcale się nie zdziwię, jeżeli stare powiedzenie Wall Street, że kupuj pogłoski, sprzedawaj fakty, będzie zrealizowane, czyli że korekta rozpocznie się po 17, potem jak Fed obniży stopy.
Mhm. Korekta w takim rozumieniu
Paru procent, nie, żadnego dramatu, paru procent.
ile od ostatnio... Okej. Rozumiem. No dobrze. A w dłuższej perspektywie?
Myślę, że koniec roku będzie znowu pozytywny, no chyba że czymś nas zaskoczą, na przykład nie będzie porozumienia chińsko-amerykańskiego odnośnie ceł, bo ono jest ciągle wstępne, jest przedłużone, nie pamiętam do kiedy, chyba w październiku mija termin, czy może w połowie września, nie wiem, nie pamiętam. I tyle. No jeżeli tamte cła wejdą w życie znowu 135-145%, pamiętacie Państwo, To zmieni zupełnie obraz rynku. No poza tym ciągle gdzieś tam, gdzieś w podglebiu jest obawa o zadłużenie państw. Naprawdę, ona rośnie. Coraz częściej w Reutersie, w Bloombergu, Market Watchu pojawiają się artykuły na ten temat, że obligacje o długim terminie zapadania mają wysokie rentowności, zadłużenie państw jest coraz większe, a politycy się nie przejmują. To gdzieś tam się kluje, ale na razie to tylko kanarek w kopalni.
Kanarek w kopalni, no dobrze. To co, przejrzeliśmy sobie kontekst szerszy, który wpływa na to, co dzieje się nawet w krótkim terminie na naszej giełdzie, więc rozejrzyjmy się po indeksach, żeby tak nie uciec w ten globalny, w to globalne spojrzenie. Chociaż tak jak sobie przeglądaliśmy tutaj, słuchając pana Piotra wykresów S&P 500 z 10 lat, ponad 4000% wzrostu. Zaczynam się czuć jak Nouriel Roubini, który w swoim czasie tak długo przepowiadał, że będzie kryzys, aż w końcu się kryzys wydarzył. Dobrze, ale zostawmy te ponure, pełne niepokoju historię i ucieszmy się tym, że WIG20 idzie w górę, że 14 spółek jest na plusie, że banki są na plusie. No i że te 22 setne już jesteśmy na plusie. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw i myślę, że wszyscy czekają na to, aż sobie o to zapytamy. Za chwilę pana Piotra, zacznę od pana Ryszarda, bo żeby pan się nie czuł taki tutaj, że tak powiem, pominięty. Jak pan czyta to, co wydarzyło się w kontekście banków, pytam, co wydarzyło się wczoraj w TSUE? Znaczy banki wygrały, czy nie wygrały, czy w ogóle miał pan czas na to spojrzeć, czy to może jest nieważne z pańskiego punktu widzenia?
Tak, oczywiście obserwowałem to. Wydaje mi się, że ten werdykt z punktu widzenia i banków, i ewentualnych pozywających, czy też kancelarii jest na tym etapie neutralny. On wyklucza możliwość przyglądania się WIBOR-owi jako wskaźnikowi i ewentualnego orzeczenia, że WIBOR jest niezgodny z prawem, natomiast nie wyklucza możliwości przyglądania się klauzulom, w których WIBOR jest użyty oraz obowiązkom informacyjnych banków w stosunku do konsumentów. Na tym etapie liczba pozwów co prawda przyrasta przeciwko bankom w związku z WIBOR-em, natomiast oczywiście banki w większości wygrywają pozwy, no ale zobaczmy, jak będzie się kształtowało orzecznictwo. Wydaje mi się, że staram się do tego podchodzić nieemocjonalnie. Wydaje mi się, że na razie prawdopodobieństwo przemawia na korzyść banków, natomiast pamiętajmy, że dokładnie taka sama narracja, jaka ma miejsce teraz ze strony banków, to znaczy, że nic się nie stało, że wygraliśmy w TSUE, że wszystko idzie po naszej myśli. Dokładnie taka sama narracja miała miejsce ponad 10 lat temu ze strony Związku Banków Polskich i wiemy, jak to się skończyło. Zobaczmy, jak będzie wyglądało orzecznictwo. Z punktu widzenia kursów banków i wycen, Niestety to ryzyko ewentualnie w cenie nie jest, tak? Czyli jeżeli tutaj poszłoby coś nie po myśli banków i procesy zaczęłyby się przechylać na korzyść pozywających, to banki mają relatywnie duży downside z tego tytułu. Zobaczmy, jak się będzie to kształtowało.
Dobrze. To w takim razie, panie Piotrze, jestem bardzo ciekaw, jak pan czyta to, co się wczoraj wydarzyło w TSUE.
No trochę inaczej niż kolega, trochę inaczej. Uważam, że to była wygrana sektora bankowego i bardzo dobrze, że była wygrana sektora bankowego. Najważniejsze to było to, że prawnicy, kancelarie prawne, mam taką ulubioną panią mecenas, z którą się od czasu do czasu na antenie spotykam. Niestety wczoraj drony nas przegoniły z jednej z telewizji. No i ci prawnicy twierdzą, że wygrali, że będzie tsunami pozwów. Nie, nie będzie tsunami pozwów. ZBP ma rację, Związek Banków Polskich ma absolutnie rację. Kancelarie przede wszystkim liczyły na to, że WIBOR jako wskaźnik zostanie zakwestionowany. Rzecznik generalny, pani rzecznik, jak rozumiem, powiedziała wyraźnie, że ten WIBOR jest nie do podważania, nie do dyskutowania i on zostanie i będzie. Żadne odwiborowanie, jak niektórzy z tych kancelarii mówią, jest w ogóle niemożliwe. Koniec, kropka. Ma kolega rację, oczywiście. Ja to mówiłem przed tym orzeczeniem rzecznika, że tak będzie. Że no trudno by było, żeby TSUE, żeby rzecznik generalny powiedział, że nie można badać umów. No oczywiście, że można badać, czy umowy są odpowiednio sformułowane, czy konsument ma jasność, co go czeka. To jest oczywiste. No każdą umowę, jak kupię od kogoś samochód, też mogę iść później do sądu, powiedzieć, że coś było tak, nie tak w tej umowie. W związku z tym to mnie nie zaskakuje. Dla mnie jest to duża wygrana banków i bardzo dobrze, bo gdyby rzeczywiście WIBOR mógł być podważany, to byłaby piękna katastrofa.
No dobrze. Tak, ja tylko chciałbym zwrócić uwagę wszystkich, że pytania wprost o to, czy WIBOR jest zgodny, niezgodny, dobry, niedobry, słuszny czy niesłuszny, nie było w tych pytaniach.
Na szczęście tego nie ma.
Nie było pytania o WIBOR. Było pytanie, czy można na podstawie dyrektywy o ochronie konsumenta analizować WIBOR jako wskaźnik. Tak brzmiało pytanie. Więc nie było pytania jakby o istotę WIBOR-u, o którą my się czasem tutaj spieraliśmy, również ja z przedstawicielem Związku Banków Polskich, no bo pamiętamy, że był taki wskaźnik LIBOR, wokół którego był gigantyczny skandal.
No tak, no, ale
Okazało się, że on jest po prostu ustalany, a nie jest stopą rynkową. Potem była dyrektywa BMR, a potem też w 2018 roku, jeśli mnie pamięć nie myli, była zmiana ustawy o tym, jak ten WIBOR w Polsce ma powstawać. No więc jest jeszcze szereg różnych kwestii. Zostawiamy banki, zostawiamy je z poczuciem sukcesu po wczorajszym po wczorajszym wydarzeniu. Ja jestem rozdarty, życzę i sukcesu bankom, i sukcesu kredytobiorcom, bo czy byli dobrze informowani jednoznacznie, to jest zawsze kwestia być może dosyć indywidualna. To tak, ale banki, proszę bardzo, dzisiaj na plusie i w WIG-u 20 i zajrzyjmy do mWIG-u 40. Tutaj też możemy sobie pokazać całą mapę tego indeksu i zobaczyć, jak sektor bankowy w mWIG-u 40 wygląda. W tej chwili mWIG 40 na lekkim minusie, ale to oczywiście absolutnie niczego nie przesądza. ING Bank Śląski tylko jest na minusie, 1,13%, ale to pewnie są jakieś inne powody, nie te, o których rozmawiamy, bardzo ogólne, może coś z ING konkretnego się dzieje. Jeśli pan, panie Ryszardzie, przypadkiem coś zauważył, co mogłoby być przyczyną, dla którego ING traci ponad 1%, to bardzo proszę. A jeśli nie?
Nie, wydaje mi się, że tutaj na początku sesji może odgrywać rolę relatywnie niska płynność banku ING, ale poczekałbym z oceną do końca sesji.
Jasne,
Jeżeli można jedno zdanie, panie redaktorze. Wczoraj była reakcja widoczna, dlatego że właśnie ta moja pani ulubiona mecenas mówiła, że akcje banku będą taniały po tym wyroku TSUE. Sektor bankowy, WIG sektora bankowego wczoraj zyskał blisko 2%. To była odpowiedź rynków finansowych, jak oceniają to, co powiedziała rzecznik Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Rosły wczoraj i w większości rosną i dzisiaj. To kolejność spółek w WIG-u 20, KGHM akurat teraz rośnie najmocniej, PKN Orlen najmocniej traci, ale tylko 0,5%, to nie jest nic dramatycznego. W mWIG-u 40 najmocniej rosnącą spółką jest Develia. Fajnie, miło widzieć dewelopera na plusie. Grupa Pracuj traci najmocniej, 3,77% to mWIG 40. W sWIG-u 80 najlepszą spółką jest w tej chwili Echo Investments, to też budowlanka i deweloperka. Bumech traci 4,38%. No tak podrożał ostatnio na fali nadziei na to, że stanie się jednym z czołowych producentów uzbrojenia w Polsce, że chyba musi, panie Ryszardzie, trochę oddać, prawda?
Tak, i o ile być może Bumechowi się uda, przypominam, że na przestrzeni ostatnich też paru dobrych lat, między innymi COVID-u, nie COVID-u, potem różnych wojen, wcześniej ekspansji blockchaina, też teraz fali AI, widzieliśmy ogromną liczbę spółek, które nagle zmieniają swoją strategię i próbują się dopasować do obecnych trendów. Spróbujmy sobie policzyć, jak wielu z tych spółkom się udała taka zmiana i zastanówmy się tak racjonalnie, czy czasem nie należy troszkę emocji odłożyć na bok i zracjonalizować to, co się dzieje.
Jasne. No tak, bo my ostrzegamy przed ryzykiem. To jest jedna z rzeczy, które powtarzamy sobie, że jest naszą misją w Biznes24, ale też nie mogę Oprzeć się pokusie. My też mamy program o uzbrojeniu. Nazywa się Biznes Frontem. Wracamy po przerwie z naszymi gośćmi. Oglądacie Biznes24, to jest poranek inwestora w telewizji Biznes24. Poranek w nie najgorszych nastrojach, wspólnie z Piotrem Kuczyńskim, analitykiem domu inwestycyjnego Xelion i Ryszardem Miodońskim, zarządzającym Insignis TFI. No i tylko ten mWIG 40 psuje mi trochę tutaj humor z tym swoim spadeczkiem o 0,14%, ale może to się odwróci, prawda? Jest to możliwe, panie Piotrze.
Oczywiście, szczególnie, że SWIG i mWIG 40 akurat były bardzo silne.
No.
Nawet ta korekta, która wywołana była przez Ministerstwo Finansów, przypominam, ten CIT w przyszłym roku dla banków 30%, no nie uderzyła w SWIG 80 z oczywistych powodów, bo tam banków praktycznie nie ma.
Ja muszę się przyznać, że zawsze jestem zafascynowany wynikami finansowymi poszczególnych firm, bo patrzę na te wyniki i wyobrażam sobie, jakie tam ciekawe rzeczy muszą się dziać operacyjnie, w sensie, czy ci ludzie lepiej, gorzej, co zarząd. No wydaje mi się to skrajnie fascynujące. Intercars jest jedną ze spółek, które podały wyniki po zamknięciu wczorajszej sesji, więc panie Ryszardzie, ja bym się na chwilę przy Intercarsie zatrzymał, bo Intercars ma słabsze wyniki w drugim kwartale, jeśli chodzi o netto, mimo że ma większe przychody i to jest zawsze taka dysproporcja czy niekonsekwencja, nielogiczność, która zwiastuje, że coś tam w środku, w tym mostku pomiędzy przychodami a wynikami netto się ciekawego może dziać. Pytanie, czy przyglądał się pan jakoś Intercarsowi, który zresztą spada dzisiaj, więc te wyniki nie są dobrze przyjęte przez rynek.
Tak jak pan redaktor powiedział, ja też potwierdzam, najfajniejszym elementem tej pracy jest przyglądanie się na różnego rodzaju firmy i biznes modele. I jeżeli chodzi o Intercars i ogólnie rynek, no to na którym Intercars działa, czyli rynek części samochodowych, to widzimy, że rynek ten jest cały czas pod presją. Dynamiki przychodów zarówno Intercarsa, jak i Autopartnera od jakiegoś czasu są zdecydowanie poniżej oczekiwań i poniżej tego, czyli takiego tempa około 10% plus, zwłaszcza widać to w przypadku Autopartnera i spowodowane to jest właśnie relatywnie dużą presją konkurencyjną, presjami na cenach, jeżeli chodzi o komponenty, a także niekorzystnym kursem walutowym. No bo zobaczmy, jak mocno złoty polski umocnił się w ostatnich okresach i to powoduje, że właśnie te przychody są trochę poniżej oczekiwań, że mamy presję na marżę brutto i pomimo tego, że Intercars jest świetnie operacyjną, pod kątem operacyjnym świetną spółką i starał się ograniczać koszty operacyjne na poziomie SG&A, to jednak właśnie nie udało się to na tyle dobrze zrobić, żeby tę presję na wyższych liniach zasypać. I stąd niedowiezienie w stosunku do oczekiwań analityków, które widzimy w tym kwartale.
Jasne. Ze spółek, które dla nas w telewizji, pozwolę sobie na odrobinę prywaty, są bardzo bliskie, jest taka firma Adobe, która zapewnia narzędzia dla grafików komputerowych, dla montażystów telewizyjnych, filmowych między innymi. Ona też podała wyniki. Ja tak trochę patrzę na to, co się dzieje w światowych spółkach, jak na to, co się dzieje w warszawskich spółkach, biorąc pod uwagę, ile osób już w tej chwili dzięki różnym narzędziom inwestuje za granicą. A tutaj mieliśmy całkiem niezłe wyniki, plus 5% na poziomie netto i plus 12% na poziomie przychodów. To dla takich biznesów, które są od lat stabilne, mają te swoje produkty takie bardzo mocno ugruntowane. To jest całkiem niezła historia, panie Piotrze. Nie pytam pana o samego Adobe'ego, ale tak generalnie o opinię.
No tak. Stara firma, dobra firma, stabilne przychody, żadnych szaleństw, tak można powiedzieć.
Tak, ale też dobre, korzystne notowania. Taki, może sobie pozwolę na taki, a nie, to żarcik będzie trochę później, bo teraz jak już jesteśmy przy montażu, to nie możemy nie zajrzeć z kolei do sektora telewizyjno-filmowego. Złożymy gratulacje kolegom z TVN-u, bo w jakiś sposób się być może przyczynili, a być może nie, bo w sumie to Warner Brothers Discovery od 2 lat ma straty, ale wczoraj wyskoczył, wystrzelił w górę o 34%, co spowodowało, że od początku roku jest o 52% wyżej niż był na początku tego roku. Być może przypadkiem, a może nie, Skydance, Paramount Skydance, czyli producent filmów, również poszedł w górę. Trochę mam nadzieję, panie Ryszardzie, że miał pan chwilę, żeby sprawdzić tę historię i nam ją opowiedzieć.
Ja na chwilę muszę się wyłączyć, przepraszam.
Jasne?
Ja powiem tak, ja nie śledzę rynku amerykańskiego tak stricte, bardziej tak pobieżnie przeglądając nagłówki, bardziej też z punktu widzenia top-down, patrząc na to, co się dzieje w makro, na indeksach, nie stricte na spółki, dlatego że my jako Insignis inwestujemy głównie w Polsce i to jest nasza specjalizacja. Tak więc ciężko mi skomentować to jakieś konkretne wyniki, natomiast widać, że reakcja była bardzo dobra. Te biznesy tradycyjne, które przez ostatnie lata zostały dość mocno zbite na korzyść innych biznesów, tych, których takich platform cyfrowych w ostatnim czasie pokazują, że też radzą sobie trochę lepiej, albo że ich wyceny są już po prostu za niskie i być może stąd ta reakcja, która jest taka imponująca wręcz.
Tak, to była informacja na temat tego, że, czy jest to, była to reakcja na temat, na to, że Członkowie rodziny właściciela, założyciela Cisco zamierzają kupić, czy są zainteresowani kupnem tej firmy. No wczoraj człowiek został najbogatszym człowiekiem na świecie, no więc może sobie pozwolić na różne informacje, więc na różne inwestycje, no więc tu się pojawiła historia.
Z naszego punktu widzenia, jeżeli panu redaktorowi...
Wśród spółek, które w S&P 500 bardzo mocno rosły, pojawiła się też Tesla w samej czołówce, a to dzięki informacjom o planach dotyczących wielkoskalowych baterii. Być może, pytanie do panów, czy to jest trochę tak, że Tesla robi może taki trochę pivot, że te samochody, no bo konkurencja z Chin trochę mniej, a bardziej właśnie stabilność dostarczania czy stabilizowanie sieci elektroenergetycznych dzięki magazynom energii. Panie Ryszardzie.
No szukają
O, panie Piotrze.
Tak.
pomysłu na konkurencję, która jest coraz większa na rynku samochodów elektrycznych. Sława pana Muska no nieco przygasła, prawda? Gwiazda jego przygasła po wejściu w politykę i po odejściu z polityki również. No próbują coś zrobić, ale ja nie jestem miłośnikiem tej spółki.
A pan, panie Ryszardzie?
Tak, no to jest to takie ewidentne, to tak jak powiedział pan Piotr, to jest przejście z segmentu tego, który staje się segmentem commodity, który jest, w którym rośnie konkurencja, jest ogromna konkurencja ze strony graczy chińskich. To samo, co widzimy i wywołuje presję na graczy europejskich, to samo wywołuje presję na Teslę, która kiedyś była jedynym albo jednym z nielicznych graczy robiących dobre, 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 dobre samochody elektryczne, teraz to już nie ma miejsca. Więc Elon Musk, podejrzewam, że próbuje zwiększać marżę poprzez zapewnianie sobie, znaczy budowanie sobie łańcucha wartości. Oprócz tego próbuje też właśnie jakoś wyróżnić się poprzez może właśnie tą stabilizację, gwarancję stabilizacji dostaw dla klienta końcowego i próbuje każdymi kolejnymi krokami próbuje iść jak gdyby wyżej w łańcuchu wartości, licząc na to, że konkurencja jeszcze go nie będzie goniła albo że go dogoni go dopiero w późniejszym terminie. Czy to Tesli się uda? Zobaczymy.
Jasne. No i teraz jeszcze będzie takie mrugnięcie okiem do wszystkich narzekających na CD Projekt i rozczarowanych i tak dalej, bo tak przy okazji patrzenia na te spółki, które w S&P rosły najmocniej i najmocniej spadały, drugą najmocniej spadającą, ale co ciekawe, bo to też, panie Piotrze, jest interesująca historia. Po jednej stronie wzrostów był Warner Bros. Ze wzrostem 34%, po stronie spadków drugą najbardziej spadającą spółką był Electronic Arts, firma gamingowa, która straciła wczoraj zaledwie 22%. No więc to pokazuje, jakie jest przesunięcie.
w kierunku wzrostów. No więc straciła 22%, no ale jak sobie porównamy to w dłuższej perspektywie, tę spółkę z CD Projektem, to która była lepszą inwestycją, jak panowie myślicie?
No CD Projekt.
Electronic Arts czy CD Projekt? Pan Piotr stawia na CD Projekt, pan...
CD Projekt prawdopodobnie.
Tak, no i macie rację, intuicja, a może to sprawdziliście, dobrze wam podpowiada w ciągu i całej historii, i od początku roku CD Projekt zdecydowanie z Electronic Arts wygrywa. No więc wszyscy, którzy kupowali tam na tej górce, no i teraz wciąż są jeszcze rozczarowani, bardzo proszę, żeby spojrzeli na to z szerszej perspektywy. O, tak bym to ujął. No i cóż, pytanie o to, jak długo potrwa szaleństwo na wzrostowe, szczytowanie na amerykańskich giełdach jest pytaniem, które nie przestaje być aktualne. Panie Ryszardzie, z panem Piotrem rozmawialiśmy o tym, że no do końca przyszłego roku, jeśli nie wydarzy się coś niespodziewanego, nie nadleci jakiś czarny łabędź, to pewnie raczej będzie trwało. A pan myśli, że do kiedy? Ciekawy jestem, czy młodość jest bardziej optymistyczna niż dojrzałość.
Tak.
O.
O, dziękuję. W każdym razie ja jestem z natury optymistą. <laughs> Wydaje mi się, że zakładanie się o jakieś duże korekty, krachy na S&P 500 jest bardzo ryzykowne. Wydaje mi się, że oczywiście wyceny nie są najniższe, jakieś tam rysy na rynku pracy są, które mogą powodować te korekty. Natomiast jestem ogromnym fanem sztucznej inteligencji i tego, jaki ona będzie miała wpływ na rynek pracy, na gospodarkę, na produktywność. Tak więc w długim terminie pozostaję bardzo dużym optymistą.
No i doskonale. To w takim razie kończymy poranek inwestora optymistyczną nutą. Nie zapominając jednak, że pan Ryszard jest optymistą, a pan Piotr też jest optymistą, aczkolwiek spodziewa się jednak jakiejś korekty. Przypomni pan kiedy? Tak w 10 sekund? Umiarkowanym optymizmem.
Umiarkowanym optymistą, a fanem AI też jestem, sztucznej inteligencji, aczkolwiek uważam, że docelowo to będzie źle z nami, ale to zostawmy za 20 lat.
No może zrobimy sobie jakąś debatę zupełnie osobną na temat tego, co AI może nam popsuć, a co w czym pomóc.
A proszę bardzo.
Doskonale. Piotr Kuczyński, Xelion, Ryszard Miodoński, Insignis TFI, Roman Młodkowski, Biznes24. Dziękujemy za piątkowy poranek inwestora. Do zobaczenia.